Cześć, tu Klaudia i Piotrek z REDELEMENT.
Cześć.
Znacie nas z wcześniejszych materiałów, w których radziliśmy Wam, jak prowadzić kampanię reklamową w internecie.
Na wstępie chcielibyśmy Wam podziękować, że byliście z nami co tydzień. Mamy nadzieję, że nasze rady przydadzą Wam się i wdrożycie je w swoje biznesy. Przy okazji chcemy zaprosić Was na naszą stronę internetową www.redelement.pl, na której znajdziecie opis wszystkich naszych usług oraz wpisy na blogu.
Jeżeli jesteś zainteresowany wsparciem w zakresie reklamy, to zapraszamy do kontaktu. Pomożemy Ci w ustaleniu strategii marketingowej, która będzie odpowiednia dla Twojego biznesu oraz budżetu, jakim dysponujesz. REDELEMENT zajmuje się link buildingiem i content marketingiem. Działamy kompleksowo, ponieważ tylko symbioza tych usług może zapewnić Twojej stronie internetowej osiągnięcie wyższych pozycji na dane słowa kluczowe.
REDELEMENT specjalizuje się również w opiece nad wizerunkiem firmy w internecie. W jednym z materiałów dokładnie opowiedziałam o tym, dla kogo polecane są te działania, ponieważ nie są one dla wszystkich. Przybliżyłam, jak prowadzę taką kampanię. Content is a king, link building is a queen. Tą dewizą kierujemy się w REDELEMENT. Wierzymy, że król i królowa marketingu, czyli treści oraz linki, muszą działać wspólnie, aby osiągnąć sukces.
Zgłoś się do nas, jeżeli potrzebujesz kompleksowej obsługi bądź konkretnych usług dostępnych na naszej stronie internetowej. Dziękujemy Wam i zapraszamy do polubienia profilu REDELEMENT na Facebooku oraz obserwowania nas na Instagramie. Zapraszamy też do subskrypcji kanału na YouTube, a my niebawem wrócimy z czymś nowym.